Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie recenzja najnowszych perfum Diora. Będzie to Dior Homme Sport 2021. Tak chyba się nazywają te perfumy. Zanim przejdziemy do recenzji, chciałbym Wam powiedzieć, że założyłem sobie Patronite'a, link znajdziecie w opisie. To jest taki serwis, na którym możecie mnie wspomóc finansowo, tam wszystkie szczegóły są po kliknięciu w link. O ile mi zaakceptowano profil już, bo jest w trakcie akceptacji. Możliwe, że jeszcze tego linka nie ma, nieważne. Obok przycisku subskrybuj jest też przycisk wesprzyj, jakbyście woleli to zrobić przez YouTube'a. No i przy okazji tutaj gdzieś wyskoczy Wam mail mój do kontaktu. Możecie się ze mną kontaktować w każdej sprawie. No jeśli jest to jakaś sprawa, której, nie wiem, jakaś bardzo prywatna i nie chcecie jej poruszać w komentarzu, to zawsze możecie do mnie napisać. Postaram się odpisywać w miarę często. Do rzeczy. Jeśli chodzi o najnowszego Diora Homme Sport w wersji 2021, to nie miałem jakoś super nadziei, znaczy nadziei, nie miałem... No nie liczyłem na nic specjalnego, powiem szczerze. No bo ten Dior Homme 2020 nie był złym pachnidłem, ale nie był absolutnie niczym specjalnie ciekawym, więc widząc, w jakim kierunku podąża Dior, jakoś nie spodziewałem się rewelacji. Chociaż Eliksira Savage'a zrobili bardzo dobrego, więc no nic. Ale w każdym razie nie liczyłem na nic specjalnego. A co dostałem? No nie jest to złe pachnidło. W otwarciu te perfumy są chyba najciekawsze, no bo dzieje się tam, no są to głównie cytrusy i to nieco takie, w takim nieco oldschoolowym klimacie. Mi się skojarzyły nieco z Diorem Eau Sauvage, czyli perfumami chyba z lat 80., 70., nie wiem, jakoś takie stare, naprawdę już wiekowe pachnidło. I widziałem, że nie tylko mi, bo jest on porównywany do tych perfum na Fragrantice, ale według mnie jednak to tylko w otwarciu, bo otwarcie jest takie właśnie bardzo ostro cytrusowe, wyczuwalna wyraźnie jest ta cytryna, bergamotka. No ogólnie jest taki nieco ziołowy, mimo żadnych ziół, mimo braku ziół w nutach, przynajmniej oficjalnych. No jest po prostu mocny, mocne to otwarcie, mocne. Ale nie trwa to długo, bo ta głowa bardzo szybko się uspokaja, zapach się robi zdecydowanie mniej ostry, praktycznie nie jest on ostry już wcale, robi się kremowy, gładki. No mamy wyraźnie wyczuwalne cytrusy, a te cytrusy to jest taka skórka cytrusowa, nieco gorzka. Ogólnie zapach jest bardzo wytrawny, no to warto dodać. Bardzo drzewny, bardzo wytrawny. Fajny taki w tych początkowych fazach, taki świeżo musujący, taki kojarzący się nieco z jakąś taką oranżatką w proszku.
Zapach bardzo tak łaskocze w nos, bardzo przyjemne. To jest prawdopodobnie przez ten różowy pieprz, który w nutach się znajduje. Cytrusy też, mimo tego, że ta bergamotka i cytryna są tylko w nutach, wydaje mi się, że najbardziej, jakbym miał powiedzieć, wyczuwam tam nutę takiego grapefruita, nieco pieprzowego grapefruita. Kojarzy mi się to z takim właśnie, kojarzy mi się to nadal z tym Diorem Eau Sauvage, ale takim bardzo unowocześnionym. Jest bardzo dużo drewna, ale to drewno jest takie bardzo syntetyczne, ale w dobrym znaczeniu tego słowa. Syntetyczne nie musi oznaczać czegoś złego. Wydaje mi się, że jest to zapach zbudowany na takiej molekule ISO i Super, która pachnie właśnie tak transparentnie, drzewnie, pieprzowo, nieco papierowo. I tutaj właśnie takie nuty pieprzowo-papierowe, takiego transparentnego drewna można wyczuć i naprawdę fajnie to gra. I jeszcze co jest fajnego, właśnie ta cytrusowa kremowość, taka gładkość kojarzy mi się nieco z perfumami od Chanel, które bardzo lubię, z Allure Homme Sport. I możliwe, że to przez te takie, no nie wiem, niby są aldehydy w nutach, mniejsza z tym, bo aldehydów jest dużo, no aldehydy to jest w ogóle duża grupa taka zapachowa, więc no to też trudno powiedzieć, że coś pachnie aldehydowo, wydaje mi się typowo. W każdym razie, no kojarzy mi się nieco z tym Allure Homme Sportem. Jest właśnie, nie ma tej tonki, nie ma takiej słodyczy, która jest w tym Allure Homme Sport, nie ma takiego ciężaru, ale jest właśnie, to są takie kremowe, drzewne, gładkie cytrusy. No i naprawdę pachnie to bardzo przyjemnie. W późnej bazie wychodzi na wierzch nieco słodyczy. Zapach jest nadal cały czas kremowy, te cytrusy są wyczuwalne, ale te cytrusy wydaje mi się, że to nie jest sprawka o tyle cytrusów, co tego elemi, które jest w składzie i podejrzewam, że ono tu jednak jest. Bo elemi to jest taka żywica, która pachnie nieco iglaście, tak cytrusowo-pieprzowo i tu właśnie takie nuty są. Jest też trochę takiej nieco balsamiczno-pudrowej słodyczy. To raczej w tle, bo zapach słodki nie jest. W późnej bazie wyczuwamy też sporo, całkiem dużą dawkę piżma, takiego czystego białego piżma. Przez tą pudrowość kojarzy się też nieco z takim cytrynowym cukierkiem pudrowym, wiecie pewnie jak wyglądają cukierki pudrowe, no, na pewno wiecie. I ambroksan, na pewno wyczuwamy tutaj ambroksan, to jest taka nuta, która kojarzy, to jest znana z wielu premier, szczególnie męskich teraz, taka mocna, słona, metaliczna nuta i szczerze nie lubię tej nuty, tu ona jest obecna, ale wychodzi tylko w późnej, naprawdę późnej bazie, a podejrzewam, że tak w kompozycji aż tak nie czuć, ale dodaje ona jakieś tam, no na pewno zwiększa trwałość, zwiększa projekcję. No właśnie i co do parametrów, to jest bardzo, bardzo dobrze, bo trwałość wynosi około 12 godzin na mojej skórze, co jest znakomite. No oczywiście wiadomo, no on się dosyć szybko wycisza, bo te perfumy cytrusowe jednak mają to w naturze, że one nie projektują tak bardzo mocno przez cały okres ich trwania.
No ale ta baza naprawdę, ta taka żywiczna, ambroksanowa, molekularna baza naprawdę trwa długo i całkiem, całkiem od tej skóry się odrywa. Taka realna trwałość to myślę 6 do 8 godzin. No to po te 12 godzin to jest tak, wiecie, trochę na wyrost, ale jednak tą bazę nadal po tych 12 godzinach czuć. Projekcja jest taka umiarkowana, bym powiedział, taka biurowa, nie narzucająca się, nienachalna. Jesteśmy wyczuwalni, ale jest to bardzo taki nieofensywny, stonowany zapach, także myślę, że to sprawia, że jest on bardzo uniwersalny i wydaje mi się, że sprawdzi się na każdą okazję i do pracy, i na randkę, jako taki casualowy zapach na wyjście. Naprawdę, jeśli chodzi o uniwersalność, to jest znakomicie. Co jeszcze mam do dodania? Cena. Otóż cena w oficjalnej dystrybucji to około 600 zł za 125 ml, co jest ceną ogromną, ale wiadomo jak to jest, nie? No jednak prędzej czy później pojawi się on w perfumeriach internetowych, gdzie będzie go można znaleźć na pewno dużo taniej i myślę, że jak cena będzie za około 2,53 zł za mililitr, no to myślę, że można go sprawdzić, bo to naprawdę spoko pachnidło. Czy ja osobiście nie widzę dla niego miejsca w mojej kolekcji, na mojej półce perfumowej, bo prawdopodobnie nigdy bym go nie nosił, ale jeśli masz mało perfum w kolekcji i szukasz czegoś takiego bardzo No, nie spodziewałem się, że dostanę czkawki. Fantastycznie. W każdym razie, jeśli szukacie czegoś bardzo uniwersalnego na każdą okazję, to jak najbardziej polecam. I zapach nie jest aż tak bardzo męski. Wydaje mi się, że mógłby być śmiało uniseksem, jeśli ktoś... No, trzeba przeżyć takie mocne, ostre, cytrusowo-ziołowe otwarcie, które kojarzy się dosyć męsko, ale później jest już coraz bardziej uniseksowo, wydaje mi się, no bo to cytrusy i drewno i nieco żywicy, także no. Ode mnie zapach otrzymuje 6,5 na 10, bo to naprawdę, naprawdę spoko pachnidło. Taki niezły plus, no. Do jakiegoś tam arcydzieła mu daleko, ale no jest po prostu przyjemny i podejrzewam, że no, o to przecież w mainstreamie chodzi zazwyczaj, żeby zapach spodobał się jak największej ilości osób i ten zapach ma potencjał według mnie. Jest naprawdę przyjemny. Tyle. I bardzo uniwersalny. Dzięki. Tyle ode mnie. Pa, pa.